Modlitwa o pokój serca w trudnych chwilach. Panie, przychodzę do Ciebie z tym, co we mnie ciężkie, z tym, czego nie rozumiem i z tym, co wciąż we mnie boli. Ty znasz moje lęki lepiej niż ja sam. Wiesz, jak bardzo pragnę spokoju, choć czasem nie potrafię go znaleźć. Proszę Cię, dotknij mojego serca i ucisz to, co we mnie roztrzęsione. Daj mi odwagę, żeby przetrwać ten czas i łagodność, by nie walczyć ze wszystkim sam. Pomóż mi zaufać, że mnie prowadzisz, nawet jeśli teraz niczego nie widzę jasno. Przytul mnie, Boże, do swojego serca. Niech Twoja obecność stanie się moim odpoczynkiem, a Twoje światło niech rozproszy mój niepokój. Zostań ze mną, bo z Tobą czuję się bezpiecznie. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Napisz w komentarzu swoją intencję, prośbę lub zwróć się do Boga słowami: Panie Boże, proszę o pokój serca. Niech Bóg ma Was w opiece. Zasubskrybuj kanał Modlimy się codziennie, aby regularnie otrzymywać powiadomienia o pięknych i inspirujących modlitwach każdego dnia.